Witam serdecznie, ze mną Robert Misztal, kapitan zespołu Onduline. Przypomnę, zespół Onduline dzisiaj tym meczem właśnie z ekipą Panali rozpoczął zmagania w Superlidze Siódemek. Robert, porażka niestety 3-0, ale w pierwszej połowie mogę przyznać, że naprawdę graliście super. Zresztą w drugiej tak samo, ale w pierwszej byliście przede wszystkim bliżsi tego, żeby otworzyć wynik spotkania.
Oczywiście, wiadomo, że kto gra w ekipie drużyny Panali, ale mimo wszystko mieliśmy swoje sytuacje w pierwszej połowie. Między innymi słupek, jakby to wpadło, czy tam jakaś sytuacja, po której my strzały oddawali z bliskiej odległości. Różnie mecz mógłby się potoczyć. Aczkolwiek no, dostaliśmy bramkę, potem już troszkę rozluźnienia. Wykorzystali to po raz drugi i potem już graliśmy, myślę, że w miarę dobrą piłkę, ale niestety no, trzeba przyznać tym zawodnikom, że kiedyś tam w piłkę pogrywali, pogrywają dalej. No, trzeba im uznać wyższość po prostu.
W czym by się upatrywał to, że dzisiaj przegraliście?
W czym bym upatrywał? Myślę, że może było coś takiego, że my się troszkę wystraszyli tej drużyny. Niepotrzebnie zresztą, bo nawiązaliśmy w miarę równą walkę. Może troszkę nas zlekceważyli, ale myślę, że dobry mecz my rozegrali. Następny będzie w miarę, myślę, że będzie jeszcze lepszy. Zobaczymy, walczymy dalej.
Fajnie, fajnie. Dzięki wielkie.
Dziękuję również.
Dzięki.